5 marca 2009 Wrocław. Profesja 2009. Zapraszamy.
Szukam pracy jako specjalista do spraw ochrony środowiska.
Zawsze coś możesz znaleźć.
Szukamy przede wszystkim oferty związanej z kierunkiem naszych studiów.
Przyszłam na razie rozejrzeć się w ogóle, jakie są możliwości na rynku pracy w Polsce, ponieważ obecnie przebywam za granicą i myślę o powrocie do Polski.
Reprezentuję Studenckie Koło Naukowe Zarządzania Jakością działającym przy Wydziale Mechanicznym Politechniki Wrocławskiej i na tych targach szukam kontaktu z przedsiębiorstwami, które byłyby skłonne współpracować z naszą organizacją.
Aktualnie mam pracę, ale chciałam się zapoznać właśnie, jak wygląda w ogóle sytuacja na rynku pracy i ewentualnie kogo szukają.
Chciałabym znaleźć pracę w kadrach bądź w administracji.
Poszukujemy osób, które chcą zostać programistami, analitykami biznesowymi.
Inżynierów po specjalizacjach klimatyzacji, wentylacji, chłodnictwa.
Przedstawicieli medycznych i farmaceutycznych.
Funkcjonariusza policji.
Today we're looking for graduates to work in United Kingdom.
Konkurs Grasz o Staż jest przeznaczony dla studentów trzeciego, czwartego, piątego roku i absolwentów do 30 roku życia. Do wygrania w konkursie są płatne praktyki, w tym roku jest ich ponad 160.
Jesteśmy na międzyuczelnianych targach pracy Profesja. Targi te odbywają się już po raz 12. Ideą targów jest umożliwienie kontaktów młodych ludzi z potencjalnymi pracodawcami. Udział w targach dla studentów jest dobrą okazją do zapoznania się z trendami na rynku pracy, do rozpoznania potrzeb pracodawców, wymagań, jakie oni stawiają wobec potencjalnych pracowników.
Czy rzadko kiedy można spotkać w jednym miejscu tyle ofert pracy, można je porównać.
Duży dostęp do informacji, co się dzieje na rynku pracy.
Bardzo dobra sprawa, szczególnie dla studentów.
W tej chwili mogę bezpośrednio porozmawiać z osobami, które dysponują informacjami, które są dla mnie bardzo istotne.
Jestem po raz pierwszy na takich targach, ale naprawdę mam bardzo pozytywne wrażenia.
Tutaj możesz zdecydować, co chcesz naprawdę przejmować po studiach najbardziej. To jest zawsze jest szansa, że coś znajdziesz.
Jest bezpośredni kontakt z ludźmi, z firmą, ewentualnie można swoje aplikacje również zostawiać.
Spotkamy się w przyszłym roku!